Oż ty w mordę. Zginę? Ludzie! Zginę. <laughs> Sorry. Jednak ta broń nie jest dobra. Dasz radę! Dasz! Uciekniesz! No jednak nie. No to mnie robal wciągnął. Będę musiał powtórzyć tą sekwencję. Nie wiem, jak daleko to będzie mi przyjść walczyć z nim, ale chyba... No, od save'u. Żaden problem. Jest tylko problem taki, że itemy muszę znowu zebrać. Mam nadzieję, że on... O, jego nawet tu już nie ma. Wyparował kolega. Czyli jest tam potworek. To oczywiście najlepsze będzie dla niego. Maszynowa broń. No Darek, otwórz. Nie rozkminiaj tyle. O ja, jak mnie daleko złapał. Myślałem, że mnie nie złapie. Kurde. Kurde, ile on mi tutaj będzie ciągał? Ja. Nie wiem, co jest ze mną. Coś mi dzisiaj nie idzie. Przy tak prostym potworku to ja normalnie... Chyba pierw spróbuję go zabić, przejść to szybko. Dopiero pozbieram. Tym razem wezmę tą broń, ale też tak na szybko się weźmie. O, już nie muszę nic zbierać, widzę. Jak wszystko już się automatycznie jakoś zapisało. Kurde, nie mogę trafić. Jakiś street, czy co? Jednak piła jest git. Aha. Skąd to jest? Ja pierdzielę. Jak to mnie wciąga szybko. I mi teraz coś jeszcze wyskoczy dodatkowo. O, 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 coś tu jest. Co jest? Błąd, aby drzwi zamkiem rozwiń.
Dobrze. Good Dave, good. Drzwi zblokowane. Czyli nie będę musiał się tu wracać. Hello. A, chciałeś mi niespodziankę zrobić, nie? Cieszę się z tego powodu. Trochę go przeładowuję. O! Dobra. Ja pierdzielę, sam się straszę. Jeszcze sprawdzę jednak, czy... Bo zebrane jest, tak, bo to były kasa. Ty, ale tego nie widziałem.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition.
A, tak, odblokowałem drzwi.
Please contact repair specialist.
Mój błąd. Czyli tam chyba już nic więcej nie będzie. Przeszukam do końca to. Tutaj nic nie ma. Żeby mi zaraz coś tu nie wyskoczyło. Nienawidzę tych odgłosów. Blum, blum. Dobra, wszystko przeszukane tu jest. Chyba wszystko. Tam odblokowałem drzwi. Teraz mam iść tu. Dobrze, że w tej grze są mniej więcej jakieś te checkpointy, bo bez tego by było ciężko.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please entering vacuum.
Oho, oho. Tak, jeszcze co? Ja pierdzielę. Co? Kto to tak strzela? Ten tak mi pewnie. Kurde no. Wysrał to wszystko. Co za paskudny.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist.
No, jeszcze jakiś się ostał, no. W sumie trzeba... Ach, cholera, nienawidzę tego. Jest hajs, jest energia, jest wszystko, dobra. Będę musiał się wrócić chyba szybko. Dobrze, że tlen zupgrade'owałem, pojemność tlenu, to się jednak przydaje. Tak, będę musiał, no, złapię jeszcze tlenu trochę i dopiero wrócę. Tylko czy ja będę mógł tu wyjść? Jeszcze sprawdzę, czy nie mam dodatkowego tlenu.
Life support and climate system malfunction.
Z...
Hazardous condition.
Mm.
Please contact repair specialist.
Exiting vacuum.
Dobra. Już nie trzeba było to.
Entering vacuum.
Mogę teraz tu. Okej, czyli mam iść tu. Nigdzie więcej. Tam jest tlen, nie zauważyłem. Mój, mój błąd. Fajne są te kulki, ale są nie zbyt nie ten. Nie są dobre na te potwory.
Life support and climate system malfunction. Hazardous condition. Please contact repair specialist.
Pokaż te macki. Tak! Szkurwa mać. Surprise. <laughs> To było dobre, to mi się udało. Czasami coś mi się uda. Eee, dobra, mam jeszcze pięćdziesiąt sześć tlenu. Idę załadować. O, coś tam było. Coś mnie chyba goniło. <gasps> Padaczka!
Life support and climate system malfunction.
Ho, ho. Pan padaczka mnie gonił.
Hazardous condition. Please contact repair specialist.
Ale to jest strasznie cicho coś. Tu jeszcze coś pewnie wyskoczy. Idę, naprawię może tą klimatyzację, jeżeli tu się da. Da się, widzę. Ale to będą mnie atakować potwory. Nie, to... Co ja robię? Tu się wróciłem. No. O, o. O, jakiś zbugowany potwór. <laughs> W suficie. Gdzie mam za cholerę iść? Nie wiem.
Life support and climate system malfunction.
Tu w lewo, tu.
Hazardous condition. Please contact repair specialist.
Dobra. Nie wiem, gdzie mam iść. Tu, tu w prawo gdzieś. Sprawdzę jeszcze tutaj. O, dobrze, tu wszedłem. Czasami jest dobrze coś po powęszyć troszkę dłużej. Hmm. Trzeba się doładować.
Life support and climate system malfunction.
O, coś.
Hazardous condition.
Tutaj.
Please contact repair specialist. Exiting vacuum.
Okej, można zapisać.